Dobra, jestem już w środku, jeszcze sobie łańcuszek zapiąłem, żeby mi ktoś nie wszedł, żebym przypadkiem kogoś nie zamknął tutaj, bo to by było dosyć niefajne dla tej osoby. No i co, jesteśmy w takim pierwszym pomieszczeniu. Jak widać, są tutaj jeszcze rekwizyty po jakichś inscenizacjach. Teraz już nie pamiętam, czy była ostatnio tutaj podczas D-Dayu, na pewno nie tego teraz, co był parę dni temu, e, tylko może poprzedniego, albo przy Nocy Muzeów, już nie pamiętam teraz. Na pewno tutaj były jakieś akcje. No jako że jest to budynek niemiecki, który Niemcy zbudowali tutaj w czterdziestym roku, no to rekwizyty są tematyczne mocno. Jest też instalacja elektryczna, ale jest taka, że po prostu trzeba sobie agregat tutaj podłączyć. Nie ma tutaj pod przyłącza elektrycznego, jesteśmy głęboko w lesie, także musimy sobie poradzić latarkami, ale mam dwie, także powinno tutaj coś być lepiej widać niż ostatnio to było. No i teraz tak, z prawej strony mamy miejsce, gdzie było działo kiedyś. Przed nami jest część taka bardziej techniczna, czyli pomieszczenie, gdzie były generatory, filtry, studnia i takie rzeczy, zbiorniki wody. I tam później jest przejście, jest korytarz do części tak jakby bardziej mieszkalnej, czy to tak się nazywa? Nie wiem, w każdym razie pomieszczenie załogi, pomieszczenie oficerskie, ambulatorium i takie sprawy. Tutaj jeszcze jest wejście na dach, są schodki. Tam też jeszcze za tymi drzwiami z lewej strony jest też strzelnica, którą widać z tej strony. Jesteśmy obecnie w tym pomieszczeniu tutaj. Po prawej stronie tutaj mamy właśnie działobitnię, tak to się nazywa? Stanowisko działa bardziej, o tak brzmi, brzmi lepiej. Tu z prawej strony całkiem tego obiektu są magazyny amunicyjne. Przypominam, przyjechaliśmy z tamtej strony, tam z góry. Tam jest moja lokomotywka w tej chwili. Sam korytarz, gdzie są tory tutaj, jest zamknięty. Tam jest ta strzelnica, o której mówiłem, także tam nie wejdziemy, ale możliwe, że do któregoś z magazynów da się wejść. To potem jeszcze zobaczymy. Spróbujemy sobie tędy przejść przez stanowisko. No i teraz tak, przed nami jest ta część techniczna, tu sobie zaraz wejdziemy. Tutaj do tej części można wejść i do kotłowni.
A później musimy wrócić, przejść tutaj sobie korytarzem pomiędzy pomieszczeniami oficerskimi, pomieszczeniami szeregowców i tak dalej. Tu jest jeszcze śluza gazowa, drugie wyjście. Trzecie wyjście jest gdzieś z tej strony, ale go tutaj nie ma na mapie. Po pierwsze jesteśmy w maszynowni. Ach, te obiekty naprawdę są duże. To może tak tego nie widać na filmie. Dużo tu nie zostało. Jest tylko kanał wentylacyjny pod sufitem, miejsca po przewodach. Polskie wojsko tutaj trzymało żywność, więc pewnie tutaj szału jakiegoś nie mieli z instalacją. To, co Niemcy zwinęli, bo już im działa jakby nie były potrzebne. Działa tutaj siedziały bodajże pół roku. Wystrzeliły tylko próbnie kilka pocisków każde i się zwinęły do Francji. Tam były bardziej przydatne, stety lub niestety. No a tutaj nie zostało właściwie nic. Same obiekty praktycznie puste. Tu mamy pomieszczenie, gdzie były zbiorniki wody. Jedno z pomieszczeń, gdzie były zbiorniki wody. Widać jeszcze resztki instalacji, ale to już chyba polska bardziej niż niemiecka. No i w tej chwili inscenizatorzy sobie tutaj urządzili sypialnię najwyraźniej. Są jeszcze resztki jakichś rur. No możliwe, że jeszcze oryginalne nawet rury. Przechodząc przez maszynownię, tutaj jeszcze mamy taki mały korytarzyk. Z lewej strony kolejne pomieszczenie, gdzie były zbiorniki wody. I prawdopodobnie to, o ile studnia nie jest gdzieś indziej, to to jest właśnie studnia tutaj. W tej chwili jest sucha, nie wiem, czy to widzicie. Wody nie ma, ale jest zawalona badziewiem, także prawdopodobnie woda tutaj była. Musiała być. Odpowiednio głęboko się dokopali i woda była. Pod spodem, pod brudem, który tutaj jest, są jeszcze kafelki. Jestem bardzo ciekaw, czy to są oryginalne, czy już nie. Przechodzimy sobie tutaj w lewo do warsztatu podręcznego, gdzie nie ma nic oprócz, oprócz wody i wielgachnego napisu Pułtusk, także pozdrawiam wandali z Pułtuska. Drzwi nie wiem, czy są oryginalne. Gdzieś słyszałem, że niektóre są oryginalne, niektóre nie. Są dość solidne, ale nie mam pojęcia, czy są oryginalne, szczerze mówiąc. Tutaj mamy później pomieszczenie filtrów z taką wielką klapą w podłodze. Nie będziemy jej otwierać. Nie wiem, co pod nią jest. Schodzą jakieś rurki pod ziemię, ale nie mam pojęcia. To jest jeszcze resztki kanałów wentylacyjnych, to wszystko, co po nich zostało. To tylko dziury w ścianie w większości miejsc. No i tutaj kotłownia, która jest nieco niżej położona niż pomieszczenie z filtrami. Tu może wchodzić nie będę, bo się pozabijam jeszcze. Tutaj mamy syp paliwa, który wychodzi na jakby to stanowisko działa. Właściwie nie na stanowisko działa, tylko na tory kolejki amunicyjnej, które były dookoła. Jesteśmy dokładnie tutaj, tak jak jest to K i widać tutaj nawet syp. I to jest już wszystko w tej części środkowej, do której można wejść. Tam jest jeszcze miejsce, gdzie był podwieszony może jakiś boiler czy coś takiego, nie wiem. Tam jest jeszcze chyba komin. No i tyle, wyłazimy. I gniazdko, znaczy kontakt, a to już nie niemiecki, to raczej polski. Ospel chyba.
Tutaj w tej maszynowni jeszcze w podłodze to tutaj to są kanały z jakimiś rurami, przewodami, które szły prawdopodobnie do agregatów, o ile w tym pomieszczeniu były agregaty. No maszynownia brzmi, jakby tu były agregaty. Tutaj tak samo jakieś otwory może e, nie tyle wentylacyjne, co jakiś wydech też może, nie wiem. Kanały są w tej chwili zamurowane. Wychodzimy w stronę części jakby bardziej mieszkalnej, czyli w tej chwili jesteśmy tutaj, przejdziemy sobie tu dookoła, wejdziemy później na tory kolejki amunicyjnej, przejdziemy do środka działobitni, później spróbujemy wejść jeszcze do któregoś z magazynów amunicyjnych. Tutaj magazyn paliwa. Jak widać, jeszcze jest dosyć sporej wielkości kanał wentylacyjny, a w tym miejscu był zawór. A to, z tego co czytałem, to był system gaszenia tutaj tego magazynu. System gaszenia uruchamiany linką z korytarza. Linka przechodziła może tędy, bardzo możliwe. I w razie czego można było tutaj zagasić, czy dwutlenkiem węgla, czy czymś takim, już teraz nie wiem. Tam jeszcze widzę wywietrznik. O i w tym miejscu, mimo że jest tutaj liść napisane, to to raczej światło nie było, tylko właśnie ten system gaszenia, jakaś linka z jakąś rączką, coś takiego, a światło to bardziej tutaj, w tym miejscu. No i przechodzimy do części mieszkalnej. Pierwsze pomieszczenie oficerskie, potem jest następne oficerskie, potem już podoficerskie, dwa szeregowce, dowódca, śluza gazowa z jakimś warsztatem i czymś takim, kawałek rurki, nic więcej. To, co jest ciekawe, to w tym obiekcie były okna w pomieszczeniach załogi, co się ponoć rzadko zdarzało w tego typu obiektach, ale to wiecie, plus pięć do komfortu mieszkania w takich obiektach. Generatory. Nie wiem, co te napisy tutaj miały znaczyć właściwie w pomieszczeniu podoficera, w pomieszczeniu oficera, przepraszam, ale no okej. Kolejne pomieszczenie podoficerów, tym razem trochę większe, bo jeśli wierzyć mapce, były tutaj dwa łóżka zamiast pojedynczego. Łóżka były podobno trzypiętrowe. Widać to jeszcze możliwe, że nawet mocowania po tych łóżkach na ścianie są takie otwory na pewnej wysokości i według mapki to właśnie w tym miejscu te łóżka powinny być jakoś mniej więcej. Załoga każdego z takich stanowisk dział, które są tutaj trzy, wynosiła osiemdziesiąt osiem osób. Także wyobraźcie sobie, jak tu musiało być pełno. A sama wieża działa miała też dwie kondygnacje, tylko niestety po wieży nic nie zostało, nie ma po prostu tego działa. Prawą stronę jest ciąg dalszy korytarza, którego końca nie widać, bo, bo jest długi i jest ciemno. Przed nami pomieszczenie szeregowców, po lewej stronie też pomieszczenie szeregowców. A tutaj jeszcze widać, to nie pękło, tu jest taka przerwa dylatacyjna. Obiekt był na tyle duży, żeby właśnie nie pękał, to były podzielone na takie trzy bodajże części. No i tu pomieszczenie właśnie szeregowców. Miejsca jeszcze po łącznie pięciu Pryczach. Każda z prycz miała trzy poziomy, także tutaj już mamy piętnaście osób w jednym takim pomieszczeniu. Pomieszczenie może się wydaje na małe, ale z drugiej strony wcale nie. Mimo że piętnaście osób, to mieli dosyć komfortowo. Pomieszczenie ma około może sześć metrów na, na trzy, także całkiem spore nawet. Oświetlenie niestety nie działa. Trzeba było generator wziąć ze sobą. Kolejne pomieszczenie dla szeregowców. Tym razem troszeczkę mniejsze, tu były tylko cztery łóżka, ale też po trzy piętra tak jakby. I jakieś jeszcze rekwizyty pewnie do któregoś z muzeów, które były na tyle duże, że nie było ich gdzie zmieścić. Czy to jest magiel? Niemieckie. Maschinenfabrik. Fabrik. Bromberg. El Zobel. W tych wnękach po lewej, po prawej stronie była przechowywana broń żołnierzy. W muzeum tutaj są gabloty. A tutaj jest pomieszczenie dowódcy. Dosyć małe, ale miał tutaj tylko jedno swoje łóżko. Był tutaj telefon, w tym miejscu umywalka, włącznik też światła, nawet chyba lustro nad umywalką miał, z tego co widzę jeszcze po mocowaniach. A tutaj był sejf na dokumenty, nawet dalej jest sejf na dokumenty. Co prawda... A, otwiera się jednak. Proszę bardzo. Drugiego dna chyba nie ma, co? Chociaż, kto wie. Idziemy dalej ciemnym korytarzem, zbliżamy się do śluzy gazowej, która jest po lewej stronie. Tutaj też widzę więcej łóżek i ktoś tu strzelał. Tu było strzelane. I teraz tak, tutaj więcej łóżek z tego co widzę. Warsztacik z magazynem, proszę bardzo. W warsztaciku też eleganckie okienko. W magazynie okienka już brak, no bo po co? Ale tu ładnie pomalowane, przynajmniej dosyć jasno jest na filmie. I tutaj też taki fajny, wielki zawór, żeby w razie potrzeby odciąć się od powietrza z zewnątrz i przejść na powietrze tutaj oczyszczane przez filtry. Przynajmniej tak mi się wydaje. I tutaj też kolejny otwór strzelniczy, bo tam już mamy wyjście. Drzwi wyjściowe, jedne z drzwi wyjściowych. No i tak to tu wygląda. Drzwi widzę wysadzone po prostu z zawiasów. No i tutaj mamy zawiasy, tu jeszcze wentylacja. I tutaj jest wyjście. No i tutaj mamy zejście trochę w dół. To jest wyjście. Tu była szatnia albo coś w tym stylu, umywalnia, natryski, czyli po prostu prysznice. No i potem ściana, za ścianą jest kotłownia już, w której byliśmy, także zejdziemy sobie i tutaj. Nie wiem, co za dowcipniś zrobił tutaj pochylnie zamiast schodów, ale brawo. Tutaj też mamy mokro. A tu coś płonęło najwyraźniej.
Kurde, zastanawiam się, co to są za uchwyty tutaj w ścianie. Na wieszaki, na ubrania czy coś to troszeczkę za wysoko, nie mam pojęcia. Tutaj umywalnia, to widać jeszcze miejsca po umywalkach, mocowania na dole, mocowania wyżej na rurki albo lustra, możliwe, że lustra. A na dole na pewno na umywalki, jeszcze nawet jest miejsce po rurze odpływowej, kawałek siatki maskującej. Jeszcze instalacja. No i natryski. Pomieszczenie z natryskami, rurki wychodzące z sufitu. Odpływ był na środku, chyba tylko jeden tutaj. Ale chyba jest zamurowany w tej chwili, albo przynajmniej zatkany. Czyżby jeszcze oryginalne niemieckie lampy? Jest taka opcja. Dobra, wyłazimy stąd i idziemy dalej. I dalej. Tutaj tak po lewej stronie też jeszcze jedno całkiem duże pomieszczenie dla szeregowców. Tutaj mieliśmy z kolei pięć łóżek, a na wprost jeszcze jedno pomieszczenie dla szeregowców. Tutaj kolejne pięć łóżek. Teraz mamy jeszcze do przejścia tutaj te trzy pomieszczenia, ubikację i przez śluzę gazową wychodzimy jakby do torów kolejki amunicyjnej. Tu widzę, do tego miejsca były malowane ściany jeszcze jakiś czas temu. Tam chyba jeszcze są świeższe, bo tam było bie- bielej. Tutaj jest ciemniej, a tutaj już chyba malowane ściany nie były. Tutaj wygląda bardzo urbexowo, bardzo ciemno i bardzo mokro. Pomieszczenie też szeregowców, tylko z trzema łóżkami tutaj i oczywiście z oknem. No wiecie, plus pięć do komfortu, plus jeden do morale. Izba opatrunkowa, o proszę bardzo. Niestety tutaj się w środku nic nie uchowało. Tu prawdopodobnie miejsce jeszcze po łóżku. A tak to jakichś sprzętów to oczywiście nic. Ten obiekt, tak jak mówiłem, był przez polskie wojsko przez wiele lat używany jako magazyn żywności, więc tutaj nic za bardzo nie było. Ale mogę wam pokazać, jak to wyglądało, jak to wygląda w tej chwili w Muzeum Obrony Wybrzeża. Natomiast tutaj mamy pomieszczenie dla podoficerów. Zaraz będzie kolejna śluza gazowa. Tutaj jeszcze mamy najpierw ubikację. Też widać kafelki. Strasznie mnie ciekawi, czy to są oryginalne kafelki jeszcze niemieckie, czy nie. No po prostu nie <laughs> mogę z tego. No i tutaj miejsca na ubikację. Nawet widać jeszcze, że były tutaj rury odpływowe. Tutaj wisiały spłuczki. Albo tutaj wisiały spłuczki. Chyba tutaj wyżej, a tu były tylko oparcia czy coś. No ale ewidentnie ubikacja całkiem spora, bo z tego co widzę tutaj, to było w tym miejscu dziewięć toalet i kilka pisuarów. A żeby było ciekawiej, to mamy tutaj też jeszcze otwór strzelniczy, który nam osłania śluzę gazową. A tu jakaś wentylacja. I wychodząc z toalet, przechodzimy przez śluzę gazową, w której coś płonęło z tego co widzę. Całkiem ładne wzorki na suficie się porobiły, tak w ogóle. I tu też jeszcze resztka lampy, może i oryginalnej.
A tutaj coś bliżej nieokreślone. Nie mam pojęcia. Tu chyba przewód wychodzi? Jakaś łącznica, mufa? Kurczę, nie mam pojęcia. No i wychodzimy na tory kolejki amunicyjnej. Przynajmniej fajnie, że jest otwarte. Widać jeszcze tory, po których jeździły wagoniki. Na tym zewnętrznym torze jeździł sobie wagonik taki, z którego były podawane pociski z magazynów. Tam sobie zaraz przejdziemy, powinny być jeszcze wnęki. Z magazynów na wagonik to w razie potrzeby sobie jeździło w kółko, a po tym torze jeździł tak jakby dół wieży, dół całej tej armaty, całego tego działa. Tu w tym miejscu byśmy oryginalnie widzieli takie płyty żelazne, które się podnosiły, jak działo sobie przejeżdżało, to one się podnosiły, potem opadały pod własnym ciężarem i stąd właśnie wystawał tak jakby e, też na tak, taki wagonik, coś takiego, taki transportowy, którym po prostu pociski były podawane do góry, do działa. Tutaj mamy jeszcze wejście na sam środek tej imprezy, ale jesteśmy w środku, nic kompletnie tutaj nie widać. Widać coś więcej? Nie do końca. To pomieszczenie jest naprawdę duże. A tutaj jest dach, po którym chodził żądny przygód, także pozdrawiam. Oryginalnie, tak jak tam widzielibyśmy płyty stalowe, pancerne, a tak tutaj byłoby w sumie nic, ewentualnie fragment działa. Tutaj był środek tego działa, a tutaj było mocowanie. Tylko tak, ono się kończyło w tym miejscu. Nie, trochę niżej jeszcze chyba gdzieś tutaj. A tutaj wyżej to już jest nadlany taki filar właśnie z okazji po prostu, że polskie wojsko trzymało sobie tutaj żarcie, no i potrzebowali trochę więcej suchego miejsca. Kompletnie nic nie widać. Całkiem ciemno, całkiem duże pomieszczenie. To są jeszcze schodki, w tej chwili prowadzą donikąd. No ale tutaj było wyjście powiedzmy na taki tor stalowy, po którym jeździł tył tego działa. Tu jeszcze powinien być taki stopień, podwyższenie, ale widzę, że było chyba wysadzone albo skute. No i tam na wprost jest jeden z magazynów amunicyjnych. Wychodząc stąd przechodzimy sobie jeszcze znowu na tory tej takiej kolejki wagoników amunicyjnych. No i tutaj mamy jedną z kilku wnęk, przez które były podawane pociski, amunicja do tego działa. Były tutaj zamontowane takie specjalne śluzy. Teraz jesteśmy gdzieś tu na środku mniej więcej. Cofnę się tutaj i wejdziemy sobie do magazynu, gdzie były ładunki. Tutaj były pociski, pociski i znowu ładunki. Także w tej chwili stoimy przy pociskach.
Ale magazyn na ładunki był nieco większy i miał pod sufitem dwa tory takiej jakby suwnicy. No i tak, tutaj znowu trochę mokro. O, proszę bardzo. No i witamy w magazynie ładunków miotających. W tej chwili w magazynie wody. Tutaj było urządzenie, które podawało ładunki do takiej śluzy, która potem przez, przerzucała to na wagonik. Pod sufitem jeszcze się zachowały nawet tory na takie przenośniki jakby, a na ścianie chrup, dużo szkła. Mam świetne buty na takie urbexy w ogóle, tak wiem. Tutaj jeszcze sobie jeździł, akurat w tym miejscu go nie ma, w tym obiekcie, ale zachowały się takie dwa, właśnie już po raz kolejny mówię, na Muzeum Obrony Wybrzeża, także tam też pokażę wam może, jak to wyglądało. Mam w tej chwili trzy latarki przy sobie, a to i tak jest za mało. Muszę się zaopatrzyć w jakiś panel LEDowy w końcu, kurde, bo to jest nieporozumienie po prostu. W tej chwili jesteśmy na końcu magazynów. Tam jest przejście, którego nie widać, do, tych, do tego kręgu jakby. Tutaj się jeden tor kończy, drugi sobie idzie tutaj. Tutaj mamy obrotnicę, która na Muzeum Kolei jest sprawna całkowicie. To może wam pokażę, jak ona działa później. O ile nie zapomnę, to to dogram. Tutaj sobie wyjeżdżała na zewnątrz do korytarza, w który wjeżdżała kolejka amunicyjna. Teraz to jest zamurowane, bo jest tam urządzona strzelnica, tak jak mówiłem wcześniej. No i teraz sobie przejdziemy tutaj wzdłuż z jednego magazynu do drugiego. Tutaj z kolei magazyn pocisków. Szyna pod sufitem jest jedna, ale za to dużo grubsza, dużo solidniejsza. Jeden pocisk ważył tonę około, także no musiał być dość solidny. Też jeszcze została resztka jakiejś lampy. Tam też taki sam podajnik, śluza i te sprawy. Oczywiście niekompletna. Takie rzeczy kompletne są jeszcze w Norwegii. Tam mieli baterię, która się składała z czterech takich podobnych stanowisk. Podobnych, bo tam były zbudowane pod ziemią. No na Półwyspie Helskim takie coś by było niemożliwe, byłoby tutaj dość wilgotno. Zresztą tutaj jest rączka do tym razem rozjazdu. Tutaj już nie ma obrotnicy, tu jest taki jakby rozjazd pod sufitem. Tego nawet nie będę próbował uruchamiać. Takie coś też mamy dokładnie takie samo sprawne w Muzeum Kolei Helskich pod sufitem, czyli w magazynie amunicyjnym. Także spróbuję tam wam pokazać, o ile nie zapomnę. Idziemy dalej, jest korytarzyk. Tutaj wychodzimy dokładnie na środek całego tego stanowiska działa. No ale sobie idziemy jeszcze dalej. Tutaj drugi magazyn na pociski, też z taką grubą szyną pod sufitem i jednym rozjazdem. Idziemy sobie jeszcze dalej, brodząc przez wodę. W tej chwili niestety.
I wchodzimy znowu do magazynu ładunków. Tutaj tory są już dwa znowu pod sufitem i jest ten taki przenośnik na ścianie. Znaczy przenośnika już nie ma, ale są po nim szyny. Tutaj też znowu miejsce po podajniku. No i tutaj sobie wychodzimy. Tam jest też wyjście na tory kolejki, ale strzelnica i te sprawy. Także wychodzimy sobie tędy. Też duży, duży krok, żeby się nie zamoczyć. Kończymy, wchodząc do pomieszczenia, od którego zacząłem. Tego jakby najbardziej białego, odmalowanego i tak dalej. Tu jest najmniejsze echo też. Także dziękuję za oglądanie i na razie.